Kupiłeś Phasmophobię, chcesz być kozakiem i grać tak? Lub tak. I żeby nie bać się takich dźwięków? Bo w tym filmie pokażę Ci, co warto wiedzieć na start o Phasmophobii. Siemano, z tej strony MALOLITTO, Phasmophobia, co warto wiedzieć na start. Przejdźmy sobie do slajdziku, przygotowałem także zebrać dowody, poznać ducha i przeżyć. Najważniejsze, ale żeby zebrać dowody i znaleźć je wszystkie, potrzebujecie do tego sprzętu. Latarki, EMF, Spirit Boxa, kamerki, termometru i notatnik dla duchów. Zapomniałem napisać. Tak to wygląda w książeczce, czyli evidensy, dowody. Mamy 7 rodzajów, EMF level 5, ultrafiolet, pismo ducha, mroźne temperatury, projekt DOTS, orby i spirit boxik. Przy orbach tylko dodam, że widać je przez kamerkę, czyli taki biały punkcik lata, jakby troszeczkę płatek śniegu. Spirit Box, czyli urządzenie do rozmowy z duchem. Jeśli mamy 3 dowody, obojętnie jakie, wyskakuje nam jeden duch. Zaznaczamy go, jeśli nie robicie perfect game'a, czyli nie macie wszystkich mediów i obiektywów, czyli zadań. Zazwyczaj na starcie macie 3 zadania, które musicie spełnić. Jeśli tego nie robicie, no to oczywiście kończycie, zaznaczacie ducha, kończycie sobie zlecenie. Dostajecie za to expo, kasę i tak to wygląda. Co jeszcze warto pamiętać, to sanity, czyli nasz poziom tak jakby lęku. Czym jest niższy, to dla ducha lepiej, dla nas gorzej. Używajcie przy tym świeczek, leków oczywiście na wzrost sanity. No i kontrolujcie swoje sanity w busie, na ekranie. Także warto też pamiętać o załączonych lampach w pokojach, w przedsionkach, ogólnie tam gdzie się da, to włączajcie sobie lampy, tylko nie przesadzajcie, bo możecie korki wybić. To nie musi być wcale duch. No i co? Komunikacja i współpraca, mogę tego tutaj nie dodawać, to jest takie tylko ode mnie. Nie bójcie się, uczcie się każdego ducha na spokojnie. Każda śmierć, oczywiście przegrana, porażka, to jest lekcja dla was, żeby wyciągać jak najwięcej wniosków. Życzę miłego grania i do następnego. Cześć!